Cześć Dragony, mam nadzieję, że ostatni mój filmik Wam się spodobał. E, dzisiaj zrobimy sobie trening w Tachiwaza, czyli w pozycji stojącej. No i co, dużo nie będę mówił, tak, e, będziemy po prostu ćwiczyć. Zacznijmy sobie od rozgrzewki. E, też ona będzie w stójce. Dajcie znać pod koniec treningu, czy Wam się podobał e, filmik i czy będziecie chcieli więcej stójki czy parteru, dobra? Uwaga, no to zaczynamy. Rozgrzewka. Na początku przemieszczamy się krokiem Tsugiashi. Normalnie zwykły e, Tsugiashi, nic więcej. Jeżeli nie macie za dużo miejsca, tak jak ja, to po prostu zrobimy troszkę więcej powtórzeń. Zaczynamy. Jeden, dwa, pamiętajcie, żeby nie łączyć nóg, tak? Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super, teraz troszeczkę wolniej. Nie łączymy nóg, bo w momencie, kiedy połączę nogi, to będę łatwiej, yy, będzie można mnie wyciąć, tak? Tu chodzi o to, żeby podczas walki uczyć się już prawidłowego przemieszczania do walki. I lecimy kolejną. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. Teraz sobie dodamy e, po prostu zwykły obrót. Czyli jak będziemy szli, jest hop, tylko tak, o sto osiemdziesiąt, nie o trzysta sześćdziesiąt, czyli hop, potem wracam, hop. Idziemy przez plecy, czyli na razie noga idzie za mną, nie przede mną. Noga idzie za plecami. Jeżeli tu jestem, no to drugą nóżką muszę, tak? Uwaga, i to samo dwadzieścia powtórzeń, no to lecimy. Uwaga. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Zrobiliśmy dziesięć sobie przez plecki, to teraz dziesięć od przodu, czyli od strony brzucha i twarzy. Uwaga, wygląda to w ten sposób, że po prostu nogę cały czas przed sobą jakby muszę widzieć, tak? Nie mogę robić tego tak, że nie widzę nogi, bo znaczy, że wtedy robię to przez plecy, tylko cały czas noga ma być przede mną. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. Bardzo dobrze. Uwaga, jeżeli ktoś ma więcej miejsca, to może to zrobić sobie co drugi krok, tak? Ja mam akurat dosyć mało miejsca tutaj, a więc wykonuję wszystko, jak zauważyliście, co krok, tak? Super. Teraz po prostu będziemy szli sobie Tsugiashi na komendę moją. Może być też wasza, kiedy poczujecie odpowiedni e, moment do wykonania tego ćwiczenia, to robimy sobie delikatne zejście w dół. Nie za nisko, bo to nie chodzi o to, żeby zaraz dotknąć pupą podłogi, tylko po prostu o czas reakcji. Hop. I lecimy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Zapomniałem teraz o tym, żeby dawać wam komendę, ale myślę, że i bez tego dacie sobie z tym ćwiczeniem radę. Teraz kolejną dyszkę wykonamy w ten sposób, że będziemy wyskakiwać. Tu już postaram się nie zapomnieć o komendzie. Uwaga. Hop, jeden, hop, dwa, hop, trzy, hop, cztery, hop, pięć, hop, sześć, hop, siedem, hop, osiem, hop, dziewięć, hop, dziesięć. Super. To teraz będziemy łączyć te dwa elementy, czyli będziemy sobie schodzić niziutko i dodamy do tego wyskok. Tutaj już zrobimy dwadzieścia razy. Tak, tak jak mówiłem wcześniej, będziemy robić po dwadzieścia powtórzeń, bo mamy mało miejsca. Rozdzielałem tutaj niektóre elementy i dlatego wychodziło nam po prostu po dziesięć razy. Teraz sobie łączymy. Można to zrobić w ciągu tego małego miejsca. Hop, hop. W ten sposób, że od razu schodzę w dół i wyskakuję. Tak? Co jeden krok. Można co dwa kroki. Ilość zależy od Was. Ja będę robił w tej przestrzeni tylko jeden raz. Uwaga, hop. I do góry. Jeden. Hop. I do góry. Dwa. Hop. I do góry. Trzy. Hop. I do góry. Cztery. Hop. I do góry. Pięć. Hop. I do góry. Hop. Dół. Góra. Super. Siedem. Chyba. Hop. Hop. Super. I dziewięć. Mamy już. Zaraz mamy połowa. Dyszka. Super. Nie zwolniamy. Dół, góra. Hop. Dół, góra. Hop. Oj. I dół, góra. Hop. Uciekamy. Dół, góra. To był czternasty chyba. I piętnasty. Lecimy, nie zwolniamy. Szesnasty. Pięknie.
Siedemnasty. Osiemnasty. Dziewiętnasty. I dwudziesty. Rozluźniamy troszkę nóżki. Mam nadzieję, że w tym momencie jesteście troszeczkę zmęczeni, tak? Co znaczy, że jesteśmy rozgrzani. Ale żeby tego nie było końca rozgrzewki, to jeszcze wykonamy sobie na wprost, tak? Wykonywaliśmy Tsugiashi, teraz Tsuri. Po skosie dalej będzie Tsugi, ale Tsuri idziemy do przodu i do tyłu, tak? W ten sposób. Staramy się palcami szorować po podłodze. Nie, że idę sobie jak zombie, tylko idziemy sobie w ten sposób i cofamy. Na razie tylko tyle. I idziemy. Hop. Jeden. Dwa. Rączki mam przed sobą, nie tutaj, bo tak nie będziemy walczyć podczas walki, tylko tu. Idę, czekam. Hop. To już trzy. Cztery. Super, rączki przygotowane. Pięć. Sześć. Siedem. Bardzo dobrze. Osiem. Dziewięć. Dyszka. I oczywiście coś sobie teraz dodamy. Teraz dodamy sobie zejście w dół, ale potrzebne nam będzie tutaj z tyłu i z przodu albo butelka wody, albo jakaś koszulka, albo świeczka, co macie w domu, tak? Ja akurat mam wodę, a więc tutaj dam jedną wodę, tutaj dam drugą wodę. Będziemy podchodzić w ten sposób, hop, i jedna rączka jest przed nami, schodzimy na dół, dotykamy, tak? Plecy proste. Po co to nam jest? Po to, że czasami przeciwnik nas będzie ciągnął w dół, albo my będziemy przeciwnika ściągać do dołu, tak? I wtedy jak będziemy mieli prostą sylwetkę, to będziemy mieli dalej kontrolę podczas walki. Idziemy. I to samo. Wystawiam rączkę. Hop, tak. Jeden. Dwa. Pilnujemy. Jeżeli już wiemy, gdzie mniej więcej znajduje się woda, nie trzeba wcale idealnie dotknąć. Tylko tutaj po prostu nasza ręka gdzieś musi znajdować się blisko. Hop. Żeby wzrok cały czas był skierowany przed wami. Super. Pięć. Sześć. Siedem.
Osiem. Pamiętamy o szuraniu. Dziewięć. Paluszkami po podłodze. I dziesięć. Ekstra. Dobra. Oba. Teraz króciutka przerwa. Można się napić wody. Tak? E, rozgrzewkę mamy za sobą. Przejdziemy do części głównej. Oba. Witam po przerwie. Tak? Po tym jak się napiliśmy. Teraz tak. Co nam będzie potrzebne? Zaczniemy sobie część główną. E, będą nam potrzebne albo krzesła, albo wody, albo coś, żeby po prostu oznaczyć sobie e, odpowiednio, tak, odległość, w której będziemy musieli się znaleźć. Teraz tak, ja mam tutaj dwie wody z jednej strony, mam nadzieję, że dobrze u mnie widać, i kolejne dwie wody biorę z drugiej strony, tak? Teraz na czym będzie polegało nasze zadanie? Na początku będzie dosyć proste, tak? E, moje zadanie polega na tym, że muszę obrócić się, nie spinamy się jakoś specjalnie, tak? Nie dodajemy od razu rąk, ani e, nie skupiamy się na nogach, że na cztery kroki możecie to zrobić, na dziesięć, na piętnaście, byle po prostu znaleźć się tam plecami w tamtą stronę, czyli między butelkami, hop, ustawiam się, jestem plecami, tak? I znowu podchodzę sobie, hop, jestem plecami odwrócony w tamtą stronę teraz, czyli między butelkami muszę się znaleźć, e, tak, w taki sposób, żeby być twarzą do środka mojego punktu, z którego zacząłem. Dobra, no to zaczynamy. Dobra. Jeden, tak, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, ekstra. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Pamiętajcie, że jeżeli nie macie wody, nie macie krzeseł w domu, możecie poprosić rodziców. Jeżeli nie pracują, tak, to rodzic wystawi rączki w ten sposób i po prostu będziemy obracać się e, tak, żeby zmieścić się między rękoma rodziców. I chyba mamy dwadzieścia. Uwaga, kolejny etap, który sobie dodamy. Po prostu teraz wchodzimy sobie pleckami znowu tutaj, ale już staramy się wyobrazić sobie, że trzymam gostka już tutaj, obróciłem się do rzutu, trzymam rękaw, trzymam kołnierz i po prostu hop, tu sam skłon, tak? E, do rzutu. Hop, tak, w ten sposób. Obrót i uginamy. Na razie lekko zginamy sobie nóżki, schodzimy, ciągniemy.
cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Ok. Teraz już zrobimy to troszeczkę bardziej dokładnie, czyli już będziemy starać się zrobić to na e, dwa kroki albo na trzy, jeżeli ktoś potrzebuje troszeczkę jeden krok więcej. Tak samo będziemy już troszeczkę niżej schodzić na nogach, żeby wejść tu ładnie w rzut i w momencie, kiedy będziemy już wyobrażać sobie, że mamy partnera nabranego, jest taka sprężyna do góry i nawet możemy wejść na paluchy, tak? Pamiętajcie, że jeżeli ktoś z Was wejdzie dobrze w rzut, to nie będzie na piętach, bo poleci do tyłu, przeciwnik go z łatwością skontruje, tylko jak wejdę do rzutu, wyobrażam sobie, że tutaj jest ananas. Wchodzę ananasowi do rzutu, jestem mocno skręcony, zobaczcie, nie chcę, nie chcę iść, walczę z nim, wchodzę na paluchy i dodaję tej mocy, tak? Czasami paluszki, wejście na te palce nam pomoże, bo wtedy przeciwnik idzie. Idzie z nami na tych plecach i my go po prostu przekręcamy w ten sposób, że wychodzimy na palcach i mocno skręcamy. No dobra, to lecimy. Oba. Hop. Jeden. Trochę ślisko. Dwa. Trzy. I mocno na paluchy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dziesięć. Jeden. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dziesięć. Ekstra. Teraz mamy chwilę czasu dla siebie, żeby napić się wody, a zaraz zaczniemy serię drugą. Dobra, znowu jesteśmy po łyku wody. E, pamiętamy, co było pierwsze, zwykłe obrócenie się między butelkami, tak, bez spięcia na palce, bez skrętu do rzutu. No to lecimy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz już będziemy się obracać i dodawać e, sam rzut. Ale pamiętajcie, że to nie jest jeszcze ten moment, żeby wchodzić na paluch, tak? Czyli jest obrót i po prostu skręcam. Jeden, dwa, trzy, cztery. Pamiętajcie, że podczas rzutu nie wystawiamy tyłka i nie kręcimy tu, tylko mamy sylwetkę prostą. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I kolejne ćwiczenie to już pełne profesjonalizm, czyli wchodzimy aż do rzutu na palce i mocno wyobrażamy sobie, że mamy ananasa na plecach przyciągniętego i lecimy z nim, żeby wygrać walkę. No to lecimy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dycha. No to mamy kolejną serię za sobą. Łyk wody i zaraz przejdziemy do serii ostatniej, czyli trzeciej. I witam na ostatniej seryjce. Ostatnią seryjkę robimy w ten sposób, że za, e, wszystko staramy się zrobić troszeczkę szybciej, troszeczkę mocniej, troszeczkę dokładniej, tak? E, najważniejsze tutaj będzie już szybkość, e, ale jeżeli ktoś się będzie mylił, to wtedy sobie troszeczkę zwalnia oczywiście, żeby wykonać to te poprawnie, a nie żeby kopnąć tam ciocię, brata e, czy kogoś innego, jasne? Dobra, no to lecimy. Zwykły obrót. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Kolejne ćwiczenie, mam nadzieję, że pamiętacie, jak nie, to Wam przypomnę. E, wejście, tak, czyli obrót i po prostu ściągamy, wyobrażamy sobie, że mamy gostkę, ale pamiętajcie, że jeszcze nie na paluchach. No to lecimy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Czyli mamy już dwadzieścia i teraz już całość, tak? Pamiętamy o tym, żeby nie mieć tyłka w ten sposób. Niektórzy już wiedzą, o kim mówię, e, tak? Bo dobrze wiecie, że was na zajęciach <laughs> zawsze upominam. E, bo nie rzucamy pupą, tylko rzucamy pleckami, tak? Nabieramy gostka na plecki, proste, nabieramy, hop, wychodzimy i pięknie wygrywamy w ten sposób walkę. No to lecimy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Dobra, uwaga, teraz już nie ma czasu na wodę, przejdziemy do rozciągania, a na końcu będę miał dla Was zadanie specjalne. I mam nadzieję, że będziecie robić je razem ze mną, aby dojść do wspólnego celu. Uwaga, rozciąganie nie będzie zbyt ciężkie, wodę już możemy sobie zabrać, odłożyć gdzieś na bok, tak? Ona już nam raczej dzisiaj nie będzie potrzebna, no chyba że jedynie, aby się napić. Kładziemy się na pleckach, tak?
I teraz tak, jedna noga musi być wyprostowana w ten sposób, tak? Głowa teraz może leżeć sobie na e, podłodze, bo teraz nie ma nam pracować tutaj szyja, tylko po prostu będzie pracował mięsień pośladkowy, który jest bardzo ważny e, u judoków, tak? Bo dużo kontuzji zaczyna się właśnie przez to, że nie rozciągacie tego mięśnia. A ja wam pokażę, w jaki sposób będziemy rozciągać. Przyciągam sobie kolanko teraz, tak? Łapię trochę pod kolanem, nie na samym kolanie, a pod kolanem przyciągam do klatki piersiowej. Bardzo ważne jest to, żeby ta noga się nie odrywała tutaj, tak? Tylko żeby była przyklejona cały czas do podłogi i można poprosić mamę, tatę, e, brata, siostrę, ciocię, żeby przytrzymała nogę, a drugą dopchnąć nam do naszej klatki piersiowej. Oczywiście, kiedy poczujemy, że tutaj już mamy dosyć w odcinku pośladkowym, to nie e, trzymamy, e, znaczy nie naciskamy dalej, tylko przytrzymujemy, żeby czuć tutaj, że nam się rozciąga, tak? Czyli tak jak guma, że po prostu ten mięsień nam delikatnie pracuje. Pamiętajcie, żeby nie przesadzić. No to lecimy. Leżymy i trzymamy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Troszeczkę mocniej przyciągam jeszcze nogę i kolejna dyszka. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ekstra. Puszczam nóżkę delikatnie, nie, nie zrobiłem tego dynamicznie, tylko delikatnie odłożyłem nogę i przyciągam sobie drugą nogę, tak? To samo, łapię delikatnie pod kolanem, nie na kolano, delikatnie pod i przyciągamy. Noga leży sobie tak spokojnie, główka również. I dociskam. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ekstra. Teraz troszkę pogłębiam, czyli mocniej przyciągam nogę do klatki piersiowej. I zaczynamy, tak? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Odpuszczam i teraz zobaczcie, ćwiczenie będzie dosyć podobne, ale już nie będę przyciągał na wprost, a delikatnie po skosie, tak? Przyciągam nóżkę, skręcam ją w ten sposób i idę tak, jakbym kolanem chciał dotknąć barku. Hop, tak? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super, jeszcze mocniej naciskam. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ekstra, delikatnie puszczamy i ostatni raz na drugą nogę. Pamiętajcie, kolano delikatnie chce iść teraz w stronę baru, tak? Leżymy sobie na pleckach i o, ja już czuję na tą stronę. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I pogłębiamy jeszcze mocniej. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ekstra. Można odłożyć nóżkę, delikatnie wstrząsnąć jak galarety, żeby nam się rozluźniły. I teraz mam dla Was z Dragony specjalne zadanie. E, zróbmy sobie taki challenge, że będziemy wykonywać razem co środa pompeczki, ale będziemy wykonywać coraz więcej pompek. Zacznijmy sobie od dziesięciu pompek zwykłych, a mam nadzieję, że skończycie razem ze mną na stu pompkach. Tak? Oczywiście w ciągu, w jednej serii. Nie, że będziemy sobie to rozbijać, tylko żeby wszyscy razem ze mną wrócili silniejsi po tej e, przerwie. Dobra? Zacznijmy dzisiaj sobie od dziesięciu. Dajcie znać w komentarzach, czy za tydzień robimy piętnaście, czy jesteśmy mocniejsi i robimy dwadzieścia, dobra? No to lecimy. Przyjmujemy pozycję. E, oczywiście wyprostowanie, nie ty, pupa za wysoko. Jeżeli ktoś nie będzie dawał rady, wychyla się na kolankach do przodu. Pamiętajcie, żeby nie krzyżować nóg, tak? Dużo osób krzyżuje sobie w ten sposób nóg e, i odciąża jedną stronę kręgosłupa troszeczkę mocniej, tam w dole. Dlatego staramy się trzymać nogi w ten sposób, że dwie są luźno, tak? E, jak ktoś, tak jak powiedziałem, nie da rady, robi sobie coś takiego, nic więcej, tak? E, też rodzice mogą sobie spróbować, ci co po, są po kontuzji, tak? Bądź ci co dawno nie ćwiczyli, właśnie z tych kolan. Nie foczkę, jak niektórzy robią, o, klęk podparty i hop, bo to nic nam nie da. Tylko robimy wyjście daleko, tak? Nóżki, kolana wbite i tutaj schodzimy. Gwarantuję Wam, że jak tak popracujecie, to szybko razem ze mną i z naszymi dragonami będziecie robić zwykłe pompki. Dobra, lecimy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Wiem, że dla Was to nic, ale dzisiaj dyszka, za tydzień zrobimy więcej. No i dajcie znać w komentarzach, czy Wam się trening podobał, tak, czy nasz challenge również się Wam podobał. No i wszystkich pozdrawiam i życzę zdrówka. Pa, pa!